Umiłowani w Panu, pragnę Wam przekazać serdeczne pozdrowienia wielkanocne z Drohiczyna. Ewangelia mówi, że najpierw niewiasty powodowane miłością do Zbawiciela poszły, aby opatrzyć Jego ciało i ku swemu zaskoczeniu zastały pusty grób. A chwilę potem spotkały tajemniczego ogrodnika, który zwrócił się do nich po imieniu i odkryły, że to Chrystus zmartwychwstał. Z tą nowiną pobiegły do apostołów, powiadomiły Piotra, a święty Piotr wraz ze świętym Janem pobiegli, żeby to zweryfikować. I okazało się, że wszystko, co niewiasty im przekazały, było prawdą. Grób jest pusty, Chrystus żyje, zmartwychwstał. Razem z Piotrem i Janem chcemy w tym roku po raz kolejny pochylić się nad pustym grobem Jezusa i odkryć, że tam nie ma Jego ciała, że zmartwychwstał, że żyje, że przenika swoją mocą serca ludzi wierzących w tym roku, na początku XXI wieku. Kochani, jesteśmy świadomi tego, jak wiele problemów dotyka nasze życie i życie społeczne w naszej ojczyźnie, w Europie, w świecie. Minęły już 2 lata od rozpoczęcia zbrojnego konfliktu na Ukrainie. On ciągle trwa. Chcemy prosić zmartwychwstałego Pana bardzo pokornie i bardzo mocno, z wiarą, z miłością o to, żeby rozbroił serca tych, którzy ten konflikt ciągle podtrzymują i żeby blaski zmartwychwstałego Pana rozproszyły mroki wojny, by rozwiały te dymy, które ciągle unoszą się nad znękanym krajem, nad Ukrainą. Wiemy też, że w tym roku protestują rolnicy, domagając się słusznie swoich praw. Również niech ten rok przyniesie dla nich nadzieję, właściwe rozwiązanie. Myślę, że życie wszystkich nas dotknięte jest różnymi ograniczeniami, słabościami, problemami.
W Wielkim Poście próbowaliśmy, myślę, przemyśleć swoje życie w świetle Słowa Bożego, na modlitwie, na klęczkach, rozważając mękę naszego Pana. I zapewne ten błogosławiony czas Wielkiego Postu przyniesie też dobre rozwiązanie, przyniesie jakieś światło. Tego Wam życzę. Życzę Wam optymizmu, życzę Wam Bożego pokoju, życzę Wam wiary w zwycięstwo, żebyśmy potrafili oprzeć się na Jezusie, zaufać Jego mocy i Jego mądrości. By też młodzi małżonkowie otworzyli się na życie, by zaufali Chrystusowi. Jest wielkim problemem, szczególnie tych stron na wschodzie, no, problem demograficzny, problem no, minimalnej ilości urodzeń. Oby ludzie otworzyli się na życie. Ci, którzy się wahają, którzy mają różne obawy, którzy mają inne plany, żeby zaufali Chrystusowi, żeby pogodniej, radośnie spojrzeli na przyszłość swoją i na swoje życie. Wszystkim, którzy mają trudne życie, szczególnie tym starszym, chorym, łaski takiego przekonania, że Chrystus jest blisko. Chrystus, który jest Zbawicielem, który przynosi nam swoją Bożą moc, który uzdrawia, który zaprasza do jedności ze sobą, który jest źródłem naszej nadziei. Wszystkim radości, Bożego pokoju, optymizmu. Alleluja. Szczęść Boże.